So you want see the park we get mad. Jamaicans a swing where we out and bad. Red, green and gold represent to no flag. Put up your flag, everybody.
Dance hall promujemy już chyba piąty rok, jeżeli chodzi o przynajmniej o taniec, jeżeli chodzi o taniec dance hall.
Ale słuchać tego mało ogólnie.
No tak, bo Polska, wiesz, musi się przyzwyczaić, to jest tak jak z rapem kiedyś, z wszystkim, wiesz, ludzie muszą się przyzwyczaić. I tak jest dużo lepiej w tym roku, no poziom jest dużo wyższy niż 5 lat temu. Było 21 dziewczyn, z czego wybraliśmy 12 taką naprawdę niezłą. I teraz, wiesz, te już czołowe trzy dziewczyny, to już jest dla mnie petarda. W Europie najmodniejszy w tej chwili taniec, jeżeli chodzi o młodzież i no głównie młodzież, to jest dance hall, no, w ogóle nie podlega dyskusji.